Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Guzim, jest dzisiaj ze mną Bremu, przywitaj się.
Cześć, witam was.
I chcielibyśmy przejść z Bremem mapkę Escape pod tytułem Parkour coś, Parkour Map, tak się nazywała.
No. No.
Link będzie w opisie. I oczywiście Bremu to murzyn, więc latuj tam, murzynie.
No co za ćwok?
Ej, chodź, pokażemy twojego skina.
Ale no nie mogę, ty. Au.
Masz bardzo fajnego skina, Bremu. Dwustronny, a kto ci podrzucił pomysł? <laughs> Ja.
Nie, pomysł mi podrzucił użytkownik Suka.
Bremu.
Znajdziecie go na YouTube.
<laughs> Jasne.
Wpiszecie Suka, to wyskoczy wam jego nick. Jego nick.
<laughs> Ale właśnie, ponieważ Guzim zrobił sobie taki troll, to ja zrobiłem sobie jeszcze większy troll. <laughs>
Bremu wygląda jak do góry nogami.
Jak troll! <laughs>
Na górze ma, tu gdzie ma nogi, to ma twarz, a tu gdzie ma głowę, to ma nogi. No, to tyle. I jeszcze jest dwustronny na dodatek, ty.
No właśnie, dobra, no to co, no to przechodzimy, nie?
Tak, no, a zasady?
To chodźmy.
Ty miałeś czytać.
Nie ma żadnych, no oczywiście nie można niszczyć żadnych bloków, nie można cheatować, nie wiesz? Nie ma zasad, ale wiadomo, o co chodzi.
Nie można cheatować, odezwał się ten, co kurwa nie cheatuje nigdy. A jakieś życie, jedzenie, jak bieg czy coś?
Mamy peaceful.
Co?
Peaceful to jest...
Ale chodzi o jedzenie, jak się szybkość.
Mówię ci, że mamy peaceful. Czy ty nie rozumiesz?
Ale...
Nam nigdy nie schodzi głód!
Aha.
Aha.
Trzeba było tego od razu, stary. No co to jest w ogóle? Nie lubię już tej mapy. Co? Kurwa. Bremu na game modzie przeszedł to.
Jasne.
No!
Fuck!
No czemu nie mogłem na to wskoczyć pierwszy nawet?
Bo ty jesteś noob. <laughs> Guzim, ty ponoć lubiłeś mapki do skakania, ty.
Jakie to jest nubskie. Ty, lubiłem.
A, lubiłeś. Już nie lubisz.
Już nie lubię teraz. Teraz będzie słychać, jak klikam w te klawisze, jak pierdolnięty, ty. No co to jest w ogóle?
Fuck!
<laughs> Co się stało?
Spadłem, a to jest bardzo trudny moment akurat.
Jest!
Fucking bitch, kurw! No, no ladders, co za troll?
<laughs> Fucking bitch. Spokojnie, stary.
Fuck!
Tak!
Kurwa! <laughs>
Co to jest w ogóle za mapa, ty? <laughs> Co ty za mapy wybierasz? No fuck!
The trolling. Fuck! Ścięło mi się nawet nagrywanie.
Aha.
Już jest dobrze. Przywitaj się, Kusim.
Tak, jestem, a Bremu to szmata.
A Kusim to pizda. Nawet nie umie jak tutaj, jak będzie przechodził to co ja, to tego nigdy nie przejdzie. Za wieki tego nie przejdzie, uwierzcie mi.
No fuck! Co to w ogóle jest, ty?
Cześć, Kusim!
Nie patrzę nawet, gdzie ty jesteś, nupie, ty. Pewnie cheatował, ty. Powiedz mi, jak tam skoczyć tutaj, ej. Bremu.
Ustaw się na krawędzi tam, żebyś mógł sobie tam skoczyć. Na krawędzi, tam daleko od ściany. I wtedy tak na sprincie, na sprincie.
Jestem na daleko od ściany i jak wskoczyć?
Normalnie sprint i jump, no. Gratuluję ci.
No zdziro! No pałoryda! No kurde, szmaciarzu, ty! To nie jest śmieszne, ty! Leszczowniku zasrany grzybie pieprzony. No to mnie teraz zdziro.
No i też spadłem! Kurwa!
No to ty.
Kurwa mać, nie, no to jest pojebane.
Tepnij mnie, sukinsynu brudny, bo będziesz miał problem w rodzinie, mówię ci.
No aha, ja już mam <laughs>
<laughs> Jaki troll!
problem w rodzinie.
No co to jest?
<laughs>
No nie, zaraz dostanę jakiegoś ty oczopląsu, zaraz mi jaja wyskoczą na czole. No.
Ja pierdolę. Jaja mi wyskoczył na czole, what the fuck?
O stary.
Ja to prawie przeszedłem, Kusim.
Co?
Przeszedłem to chyba. Przeszedłem to, Kusim.
Tak, chuja, przeszedłeś.
Jest!
Tepnij mnie!
Nie!
Ej, no ale zrzuciłeś mnie, to jest nie fair. To jest wbrew woli, ty. Ej, no stary, teraz zejdziesz na dół i mnie tepniesz tam, gdzie byłem, no.
Kusim. <laughs> Czekaj, tylko to przejdę, okej? A to jest bardzo łatwe to, co Kusim, to jest bardzo łatwe to, co ty teraz tam robisz.
Ale ja pierdolę, co za szuka. Suka.
Run? Czemu mam biegać? A, rozumiem.
Nie!
Nie tepaj mnie! No fuck!
Fuck!
Co to w ogóle za odcinek jest? My drzemy pipę, a nie to jest ty. Głos faktor, ty.
Wiesz, dobra, ja sobie tu ustawiam tak, gamę modę.
Weź daj mi też game moda, weź, może, znaczy daj mi opa, żebym mógł sobie zabierać i dawać, no.
Kurwa.
Bo jak ja tu będę tak spadał, a se checkpointy będę robił, przecież to nie ma sensu, żeby odcinek trwał 13 godzin, ty.
A, tutaj jesteś! A to jest drugie. Czekaj, ja się popatrzę, jak ty to robisz.
Ale suka, ja pier... A żeby mąki zabrakło w twoim kraju.
Ale mówię ci, to jest trudne. To musisz sam przejść, stary, no. No to musisz, ja dałem radę, ale to wiesz, musisz to przejść, no.
Byłem już na samej górze, rozumiesz to?
No to teraz wiem, ja też byłem wtedy taki wkurzony. No dawaj.
Fuck!
<laughs>
No fucking bitches! Zrób dzień! Nie, trzymajcie mnie, no trzymajcie mnie, bo zaraz w coś walnę!
Walnij w pizdę swoją. <laughs>
<laughs> Ty, słuchaj. No co to jest? Oh fuck!
Ej, Kusim, jesteś wkurzony?
Nie!
No.
Jestem kurwa w skowronkach.
No, ale jesteś wkurzony czy nie?
Tak!
Nie widać tego po tobie.
Nie będę dar mordy, bo to nie jest odcinek do tego.
Ale nie widać tego. O, Kusim, widzę, że coraz wyżej jesteś.
Fuck! No co to jest ta mapa w dupę kiczy?
<laughs>
Ostatni raz coś z tobą nagrywam, ty na jakiejś takiej zasranej mapie, w której przejść nie mogę.
Ale przecież to jest normalna mapa.
Zrakowata! No fuck!
<laughs> Przestań, Kusim.
To nie byłem ja.
To byłeś ty, ty masz takie wysokie tony.
<laughs> Ej, co to? No.
Cześć, Kusim.
Spierdalaj stąd.
Patrz.
Sracz.
Patrz cię. <laughs> 180 FPS-ów podczas nagrywania.
Kto ma 180 FPS?
Ja.
A chuj mnie to obchodzi, ty.
A ty ile masz? 30?
69 tysięcy, stary.
60 masz.
No, mam 60, skąd wiedziałeś?
No i to jest mało. A nie, to jest tyle, tyle wystarczy.
Co to jest?
Tyle wystarczy.
Stary, ja nie chcę tej mapy przechodzić w nieskończoność. Daj mi czek...
Dasz radę.
Opatrz...
Dawaj, Kusim, no dawaj, tak przynajmniej postaraj się teraz tak przejść to. Pierwszy, wiem, że ten pierwszy jest najtrudniejszy klocek, no.
Czekaj.
Jakie kurwa skupienie, ja pierdolę. Trzeba dać informację, że użytkownicy w słuchawkach lepiej je ściszcie albo coś.
Rip ludzie w słuchawkach, bo Kusim drze pizdę. <laughs>
Co to w ogóle jest, ty?
Ja pierdolę. O Jezu.
No nie! Powstrzymajcie mnie! Chodź! Tak, włączę na siebie wiatrak, bo mi... Och.
Aha, Husiek 87 jest offline. To znaczy, że jestem na originie.
Wiesz, co mnie to obchodzi? Wielki syf, ty. Nie, no daj mi, zobacz, ile już odcinek trwa, ile on będzie miał partów.
Kusim, przewiniemy to, przewiniemy do tego momentu, kiedy ty to już przejdziesz, spoko.
Dawaj, Kusim, no. No! Musisz! No wreszcie, Murzynie!
Jest! Kurwa, jest! Też mi FPS-y spadły przez to darcie ryja, ty. O, dobra, już się zwiększyły.
Dajesz. O kurwa.
Co to jest run? Co to tu kamanty?
Stój na tej płytce.
Aha, dobra, stoję.
Dzięki.
Ha. Co to jest w ogóle, ty? Ta, fajnie, że ja mam tam dobiec, ty.
Aha, te kaktusy chyba urosły. Tak mi się wydaje. Mhm, te kaktusy urosły.
Otwórz mi bramę!
Czekaj.
Dobra, przeszedłem.
Dobra, dawaj. Ty pierwszy?
Ała.
Nie da się tutaj wskoczyć. O, trzy kaktusy.
Jak tu, ej, jak to przejść? Ej, jak to przejść, stary?
Da się, patrz, patrz, patrz. Fuck. Wiem, jak to przejść. Musisz tam, bo tutaj kaktus, może ten, możesz na kaktusie stawać na tych blokach takich tych. Fuck.
No co to jest? Jak już skakałem, to mi życie spadło.
Dobra, jest, dałem radę.
Kurwa.
O, tu sobie wskoczysz, no.
Ej, no prawie, ej, wskoczyłem tam!
Dobra, to jest łatwe, więc ty dasz tam radę, nie? Dasz radę, musisz dać sobie radę.
Fajnie. Czekasz, mi się życie odładuje, bo zaraz zginę.
Dobra.
To będzie najgorszy escape, jaki kiedykolwiek grałem.
Dzięki.
Fajna mapka, mi się tam podoba.
No patrz, szmatę! No wykombiały kombo bombo, no!
Combo bombo? What the fuck? Jakie combo bombo?
Zamknij picze, bombonie. Pomponie znaczy się.
Zamknij pizdę. Kusimi. <laughs> Dobra, ja przyszedłem już też to.
No nie da rady tam skoczyć.
Da radę, kurwa, przecież ja wskoczyłem!
Bo ty masz cheata, ty.
Nie mam cheata! Jestem lepszy!
No to jesteś lepszy, to ja nie gram w escape'y.
<laughs> Co za typ. Dasz radę. Ty wiesz, co ty musisz po prostu zrobić, żeby wskoczyć na ten klocek kaktusa? Skocz sobie na ten piasek tam, wiesz, tam, bo tam możesz stanąć na ten piasek.
No.
I teraz skakuj na kaktusa. I skacz. No widzisz, pizdo!
Jaki kurwa miły skurwiel.
Ty też. Aha, dobra.
Tak, to na pewno przejdę, ty.
Ja się boję tu póki co iść, bo... Aha, rozumiem, rozumiem. A bo to jest TNT! <gasps> O fuck! Dasz se, to jest, te drabinki są proste.
Zamknij pizdę.
Zamknij pizdę, Kusim. Kusim to trolek, tym, tym, tym. Ma w dupie parabole. Tym, tym. Wskocz se na te barierki tutaj. Nie, nie, na te kamienie tutaj se wskocz.
Fuck! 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 Tepnij mnie, nie będę już tego teraz powtarzał, tepnij mnie.
Dasz radę, dawaj. Ostatni raz spróbuj.
Tepnij mnie, proszę cię, bo ci jaja urwę, tepnij mnie! Tepaj mnie, żdziro.
Dzięki.
No tepnij mnie, skurwiały, skurwiel.
Dzięki. Dawaj, spróbuj, próbuj, próbuj. Kusim, dawaj. Ej, spadły mi FPS-y do 60. O, już wzrosły do 180.
Ty nie umiesz nagrywać z tych escape'ów, jak ty nie chcesz pomóc kompanowi, ty.
Ale, kurwa. Jeżeli razem czegoś się będziemy mogli przejść wtedy dopiero. Ale jeżeli ja jestem w stanie, to ty też jesteś w stanie, dawaj.
No to odsuń się, bo nie mogę tam wskoczyć.
Dawaj. Kurwa, dasz radę, Kusim. Błagam cię.
No nie! Tepnij mnie! Tepnij mnie, bo mnie rzuca!
O Jezu.
Czekaj, odejdź.
Wskocz sobie tam i teraz skacz tutaj.
Tu gdzie byłem. Dobra.
No.
To był zły pomysł, żeby wypijać dzisiaj tego Red Bulla. Kurwa, co? O dobra, już mam plan, dobra, już to przejdę szybko.
Dawaj. Ja też to tak przechodziłem. Dokładnie tak. Że tak od razu w lewo już. No, no, kurwa, Kusim.
<laughs> Wyglądało to, jakbyś tańczył na głowie, stary.
<laughs> Gotowy?
Tak.
Chodź tu, skocz na łóżko od razu, nie wskakuj na ten piasek. Debil. Biegnij!
<laughs> Co za suka, ty? Co za suka, ty?
Tam masz drogę drugą, tam masz drugą drogę, ej, idź tą drugą, tutaj, tu jest, o, this, go this way only if you fail.
Biegnij, ty. On this way is...
Masz takie coś, idź tu.
Co to jest za druga droga? Ej, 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 ej! No ej!
Dobra, dobra, teraz tak. The puzzle room, no breaking blocks, no building. Okej. Wziąłem sobie.
Zdziro, daj mi pół.
Do this mean anything? Or they might, or is it to distract you? Ja się boję, że tu pod nami jest TNT, wiesz? The exit, don't cheat, czekaj.
Bremu przychodzi zagadkę logiczną, patrzcie.
Kusim.
Tia.
Co my mamy zrobić? A chyba, czekaj, czekaj, chyba wiem. Coś się stało?
Tia.
To czekaj, w takim razie ciach, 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 ciach.
Że wskazuje na czarne klocki, tak?
No chyba ta.
Ale tutaj co innego pisze. To jest pokój puzli, czyli na logikę. A po co ci była wełna? Jeżeli miałeś wełnę, czyli puzzle.
No to co?
Czekaj. Kawałki puzli musisz dołączyć.
Ale gdzie? Ja mam czerwoną tylko.
No, to są takie inne puzzle, czekaj. No building blue blocks i no building.
Aj, nie wiem.
Nie ma budowania, tu jest napisane, czyli nie budujesz nic.
Mhm.
Ty no masz jakiś pomysł?
Nie rozumiem tych tabliczek tutaj. Tej i tej. Sorry.
Dzięki.
Przepraszam.
A te obrazy coś ci mówią?
Ty! Podpowiedź jest w obrazach! Czekaj, jak ma być ustawiona ta! Dźwignię, czekaj. Patrz. Pierwszy obraz jest tak, czyli jakby wskazuje...
A skąd wiesz, że to jest pierwszy? No dobra, to zrób tak. No ja też widzę, że tutaj jest niby tak, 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 tak. No, dobra, dawaj.
No to tak wygląda mniej więcej. Czekaj. Tu idzie do dołu dwie, tu idzie do góry. What the fuck? Czekaj. Czek, czek, czek. Już wiem! Ej! To samo, to... Nie. To jest...
Nie.
Kurwyn machen sprechen Sie Deutsch! To tutaj co jest, to jest prawdopodobnie to, co to, tylko że odwrócone. Tak,
Ale tu masz 5 dźwigni, a te... Tutaj mam tu mamy 4 obrazy tylko.
Weź pisz w tłumaczu, co tu jest po angielsku napisane, ty, bo takie znasz sprecheny angielskie.
Ale co? Do this mean anything? Czy te, nie wiem, obrazy, znaczy, czy obrazy, czy te wełny coś znaczą?
Dwa, przetłumacz to.
Or they might, or this is to distract you, żeby ciebie zmylić. Czy są po prostu do zmylenia?
To akurat sam w stanie byłem to przetłumaczyć, ale chodziło tu, na tej tabliczce.
Której?
Tej na górze. Tu nie gaż. Nie jarzę, co tu kamer.
Do this mean anything, tak to?
Tak, do this mean anything.
No to czy to coś znaczą te obrazy?
No i... Czy to coś znaczy?
Tak. Te wełny. Czy one coś znaczą, czy one są tylko do zmylenia ciebie?
Patrz, tutaj coś było.
Lol.
Czekaj, wrzucę tam obraz. Czekaj, odejdź, odejdź, odejdź. Odejdź. Widzisz, kurwa mać.
Ale gówno, nie?
Ty, a ty, żeby nie zmylić, co za suki. The exit, don't cheat, ty. Will did was easy. No zdziro! Ej, kurwa, jeden. Proszę cię, proszę.
Dobra, dobra, już nie bijemy się, nie bijemy się. The end.
Co?
The end.
Co to jest w ogóle za mapa, ty?
Lalalala, padłeś, leszczu, bo nie masz siły. <laughs>
Dobra ludzie, dziękujemy wam, że oglądaliście nasze zmagania.
Zaoglądaliście.
Autorze mapki, chujowo, że tak szybko się to skończyło.
Chuj ci w dupę, <laughs> chuj.
<laughs> O stary, ty to masz zryty beret, dosłownie. Ty. Dobra.
Dzięki. Autorze mapki.
I to by było na tyle, drodzy widzowie. Dziękujemy, że oglądaliście nas.
Ojejku, spadam.
Od razu wam mówię, że Bremu to szmaciarz.
Ja od razu wam mówię, że Kusim jest pizdą i nie umie tego przechodzić. Parkura.
No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to odsubskrybujcie Brema i przyjdźcie do mnie.
Spierdaj! Nie! Nie, no przestań.
No, oczywiście żartuję, żartuję, nie?
No to odsubskrybujcie Kusima.
Ale...
Report Kusim. Report Kusim for feeding.
Ty suko. Dobra. Dziękuję wam, że obejrzeliście. To wszystko potraktujcie jako formę żartów. Mapka była przechodzona dla rekreacji. Przepraszamy was, że ja darłem mordę, ale jest 30 stopni u mnie w pokoju, mój kutas jest mokry i w ogóle jestem jakiś dziwny.
Twój kuta jest mo... <laughs>
<laughs> O stary, dobra, kończmy już ten odcinek, ty. Dobra, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się, był dla was Kusim i Bremu.
Cześć.
No, cześć.